Witajcie.
Serwus, cześć.
Serwus, hej.
Elo, cześć. E, i tak dalej.
Co my, co my dzisiaj będziemy?
Nie, nie za nisko tego aparatu dałem?
Nie wiem właśnie, weź to zobacz. O, teraz lepiej, żeby tatę było widać.
O! Lipy, a nie nasze. <laughs> No. Co mamy dzisiaj na test?
Kałasznikowa.
Kałasznikow, tak. Coś takiego. Kałasznikow, mamy Achtungi i coś jeszcze, ale to, to już jest bonus. E, te dwa artykuły otrzymaliśmy od sklepu stadium style kropka p l, więc gorąco dziękujemy im za podesłanie takich produktów do testu. Link znajduje się w opisie, jak i w komentarzu przypiętym przeze mnie. No i co? Achtungi testowaliśmy, Kałasznikowa akurat takiego nie mieliśmy, bo to jest ta nowsza wersja. Czy najnowsza? Nie, nowsza.
Cena dziewiętnaście pięćdziesiąt za pięćset strzałów, moi drodzy.
No, tego. A tego nie ma, bo yy, wyprzedano.
Wyprzedano.
Ale coś powyżej chyba sześćdziesiąt złotych za pakę, nie? Za cztery sztuki. Tam chodziło to, nie? No. Co my tutaj mamy? pięćset strzałów. Jeden duży karabinek, kategoria F trzy.
Ładnie zapakowane.
E, no, instrukcja obsługi jest w języku polskim. E, numer partii, rok produkcji dwa tysiące dwudziesty trzeci. I co jeszcze? Gramatura sześćdziesiąt gram, sto dwadzieścia decybeli z odległości ośmiu metrów. No i co? No i numeru partii nie powiedziałem chyba. dwa trzy zero jeden. No, coś takiego. Kod Q R na zeskanowanie tego produktu u klacka. Coś takiego. Takie pudełeczko. No, Achtungi pokrótce opiszę, czyli to jest petarda pięciogramowa, cztery sztuki w opakowaniu, dwadzieścia gram właśnie na paczuszkę, pięć gram na sztukę. Kategoria F trzy e, to jest od Privatexa Pyro, nie od Pyro Morawii, bo chyba wtedy powiedziałem Pyro Morawia, co jest akurat błędem. A to jest Privatex, produkowane dla fajerwerki Gorzów. Akurat taka ciekawostka. Numer part-, numer partii, czyli to jest lot oznaczony tutaj, G dwieście trzy łamane na dwadzieścia trzy. No, coś takiego. Nagrywamy drugi raz, bo <laughs> grzybiarz przyjechał jakiś i się pytał nas, czy tutaj są grzyby. <laughs> Kurde, my grzyby odstraszamy akurat. <laughs> I w ramach bonusu mamy e, rarytas, można już tak rzec, e, T B pięć od Funke. No, nikomu chyba tego nie musimy przedstawiać. Bardzo mocna petarda, siedmiogramowa chińska. Akurat cena już jest powyżej, kurde, stu dwudziestu złotych, nie? Za dziesięć sztuk, więc bardzo, bardzo dużo.
Dużo.
No.
Cóż.
Dobra, no to co? Pokażę może karabinek najpierw.
Pokaż karabinek, jak to wygląda.
O, burza idzie.
Zaczyna grzmieć.
Coś takiego. Coś takiego. Coś takiego. Grupa etna, coś takiego. No i tył. Jak to wygląda?
Drzwi zawinięty, zwinięty.
Taka, kurde, nie wiem, gąsienica. Tu jeszcze była taśma, ale odkleiłem, ale to akurat się dobrze trzymało, nie? Coś takiego.
Za dziewiętnaście pięćdziesiąt macie pięćset strzałów.
Jego położymy sobie go. Mamy achtungi. Nie wiem, ja widziałem jeszcze różne wersje, no bo tu jak się, jeszcze jakiś tu napis był, jakiś pyro coś, ale już nie pamiętam. Extra loud, akurat z tym nie kłamczą, bo są akurat głośne. Tył.
I petarda dość spora.
Petardka, no spora, lekka, przypominająca Megatrona, Black Deatha albo tego Zumbuma Z B sześćset. Plastikowa zatyczka, proch słychać, długi ląd, więc na plus, coś takiego. No i T B.
To by piątek nie będziesz opisywał.
<laughs> No, kategoria P jeden, dwa tysiące siedemnasty rok, dziesięć sztuk mieliśmy tylko, coś takiego. sto trzydzieści pięć decybeli z odległości trzydziestu metrów, jeszcze kurde jest folijka, więc no, produkt kolekcjonerski. Kiedyś to było ultra tanie. Kto się zaopatrzył, to już jest kurde milionerem, nie? <laughs> No jak jeszcze ktoś przy, przytrzyma to, to...
Daj folię.
O, a.
Daj folię.
U, tu, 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 tu.
Folię sprzątamy do auta.
Tu mamy informacje, no i ładne sztuki. No może pokażę, bo może są akurat młodsi widzowie, którzy nie mogą tego pamiętać. O, T B piąteczka, plastikowa również zatyczka. Niebieska flara przed wybuchem i jeszcze tytan, ale go chyba nie będzie.
Czynisz honory?
Tak.
Gdzie to odpalamy?
Nie będzie go akurat widać, bo jest jeszcze za jasno. W nocy go bardzo ładnie widać. Co?
Tutaj?
No, tylko go rozwiń, nie? No, ile on może mieć? Z metr?
No nie mam miarki.
Długości? <laughs>
dwadzieścia, metr czterdzieści. sto sześćdziesiąt centymetrów.
A, to trochę więcej. <laughs> Odpalasz?
sto sześćdziesiąt.
No kurde, tam był.
Myślałem, że ty że to być.
A dobra, to, to co ty?
Czyń honory.
No pff. No już tam byłeś, to kurde, zamiast ty odpalić. No.
No czyń honory, synuś, jako pirotechnik naszej główny pirotechnik Maciek odpali.
<coughs> Aha. Tak.
Zobaczcie, ładny, długi. A ty nie mogłeś pokazać go, ale nie pokazałeś. Dobra. Koło metr sześćdziesiąt. Mierzony na palce. I Jedno wiem na pewno, będę miał sprzątanie.
No. No właśnie ja tego nie lubię, bo kurde karabinki ten, zostawiam właśnie taki ślad, zaraz pokażemy, nie? Po sobie.
No posprzątamy.
W sumie nie wiem, co by wyszło taniej, ale chyba kupienie paczki pikolaków i złączenie tego, nie? Ale jak to woli, albo gotowiec, albo właśnie, no. <laughs>
Wypaliło wszystko ładnie, tylko mówię, no akurat na, po odcinku musimy to posprzątać.
No. To tak.
Miejscówkę zostawiamy zawsze w porządku, w czystości.
No.
Dobrze, co teraz?
Dobra, no to zostało, nie? Bo to był, no, akurat.
No jak chcesz to odpalić? Jak ty chcesz to teraz z aparatem?
A, no, no dobra, no to odpalimy.
No.
Najpierw może, no, Achtung, a potem T B pięć.
Czyń honory, synku.
Achtung pięć G.
Stawiamy na wyciągniętej ręce i uciekamy. Powiem, że
O, coś spadło obok nas. Zatyczka. <laughs> Spoko.
to nam zostało w prezencie.
T B pięć.
Zacnie, zacnie. Przepraszamy za szumy, no niestety, kurczę, nie mamy na to żadnego wpływu. O, flara była.
No, ty tam było widać akurat. Ale o wiele, o ile ten, o wiele mniejsza jest T B pięć i tak samo strzela, nie? Jak ten. No. Achtung. Kurde, tam kolejny grzybiarz, czy co? Ja pierdzielę. A, odpalasz. To to usuniemy i to. Ja pierdzielę, co to sezon na grzyby już? Ja rozumiem, że wszystko wcześniej idzie, ale grzyby też? No, dziurka. Bardzo ładna. Tyby pięć.
Nie mógł.
Wow.
Myślałem, że nie wybuchnie.
Ale chyba <laughs> dziurka większa.
No słuchaj, T B pięć ma siedem gram, tak? A to masz pięć. No co ty porównujesz?
Ale pięć gram w T B pięć ma fotobłysku tak samo, a dwa gramy na flarę.
No słuchaj, synuś. No to siedem, a to pięć, dwa gramy więcej. Co ty mówisz dużo? Sporo.
Gdzie masz ten garnek?
Garnek, no czekaj, gdzie ja go odłożyłem? Szukamy. Gdzieś odłożyłem, ale gdzie?
Jedną sztukę sobie zostawimy tego Achtunga na wielki test petard. Na Sylwestra.
Matko, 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 leci, leci, leci. Poleci.
Wysokie loty.
Dawaj jeszcze.
Jeszcze T B piąteczka. Pyk.
No tu.
Dawaj.
Jest. Dużo wyżej. O, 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 o.
Dobre achtungi.
Dobre, nie?
No. Taki garnek ciężki tak wywali?
No kilo waży, nie?
Tak?
No.
Kurde. Co to masz za petardy fajne? Dobry.
A to pięć G.
Aha, takie.
I P S pięć.
Nie, T B pięć.
T B pięć.
No.
Ile taka paczka?
Ło, obecnie?
No.
Ponad stówę trzeba dać.
Serio?
No.
A ile jest tam petard?
dziesięć. <laughs> No.
<laughs> Ale nie no, efekt jest zarąbisty.
No efekt fajnie. No.
Dobra, chłopaki, na razie sobie na bok. Zakończymy.
Dobra, to przyjdzie sobie.
Nie zakończymy.
Chodź, Roland.
No właśnie, to
Także moi drodzy, to byłoby na tyle. Wy sami ocencie, co o tym wszystkim sądzicie. I to było, żegnamy się z wami. Jeszcze raz dzięki za podesłanie tej pirotechniki. Do potem.
Trzymta się, hej.